Hej, cieszę się, że robimy kolejny krok i oglądasz kolejne nagranie w ramach tego maratonu filmowego dotyczącego tego, jak, szczególnie z perspektywy naszej pamięci komórkowej, działają myśli i procesy myślowe. Czy wszystkie te myśli są rzeczywiście Twoje i co w związku z tym możesz zrobić, żeby rzeczywiście być coraz bliżej Twojej zdrowej pełni. I pewnie już to wiesz, ale na wypadek wszelki, ponieważ te filmy jednak są dostępne tak, że możesz sobie klikać i zaczynać od którego chcesz, więc jeżeli to jest nasze pierwsze spotkanie, to ja jestem Czyżyk, w papierach wciąż Monika Czyżewska i od dwutysięcznego roku psychologicznie pracuję z ludźmi, szczególnie z ludźmi, którzy chcą więcej, czują, że są więcej, e, czują, że więcej jest dla nich możliwe. Pokazuję im, jak dzięki uwolnieniu różnych obciążeń, które noszą w swojej pamięci komórkowej, mogą robić kolejne kroki do tego, żeby sięgać po sukces na swoich warunkach i coraz bardziej żyć życiem, które kochają, w którym kochają i które naprawdę ma znaczenie, żeby rzeczywiście mogli żyć swoją zdrową pełnią. I skoro tutaj jesteś, to jestem święcie przekonana, że tak należysz do osób, które chcą żyć swoją zdrową pełnią i czujesz, że jest dla ciebie możliwe więcej. Skoro tak, to dzisiaj te, z tego nagrania, z którego masz szansę teraz korzystać i które masz szansę teraz oglądać, skorzystasz najbardziej, jeśli znasz z życia takie utknięcie decyzyjne. Jeżeli coś jak paraliż myślowo-decyzyjny ci towarzyszy, jeżeli miałeś, miałaś kiedykolwiek sytuację, kiedy się tak wahałaś, wahałaś między jednym rozwiązaniem a drugim i w sumie nie mogłeś <laughs> zrobić tego kroku, nie mogłeś podjąć tej konkretnej decyzji. Jeżeli znasz tego typu sytuację, to tak, to nagranie jest zdecydowanie dla ciebie. A skoro tak, to żeby z niego najlepiej skorzystać, potrzebujemy trochę usystematyzować to, co już wiesz i znasz, bo dzięki temu będzie Ci łatwiej zrozumieć, jaki jest na poziomie pamięci komórkowej mechanizm takiego paraliżu decyzyjnego. Więc to, co na pewno wiesz i znasz, to to, że tak trauma mocuje na lata powtarzające się, obciążające myśli. I to taka trauma zapisana w naszej omnipotentnej komórce macierzystej, tak, w Twojej pamięci komórkowej. Wiesz już, że każdy z tych zapisów w omnipotentnej komórce macierzystej poprzez impozycję na potem mózg, układ nerwowy, organy, całość nas, również nas w interakcji z zewnętrznym, z innymi ludźmi i z sytuacjami zewnętrznymi i ze światem, Bezpośrednio, ponieważ bezpośrednio w związku z tym zapisy, jakie masz, jakie masz w swojej omnipotentnej komórce macierzystej, warunkują to, w jaki sposób funkcjonujesz ze sobą i w świecie. W związku z tym również warunkują bardzo szerokie spektrum Twoich procesów myślowych. Wiesz też, że myśli są jednym z kanałów dostępu do tego, co w Twojej omnipotentnej komórce macierzystej rzeczywiście zapisane jest. Dwa kolejne to emocje przeżywane przez Ciebie i objawy fizjologiczne. To wiesz. Wiesz również, że w związku z tym to, czego doświadczasz jako ta Twoja świadoma myśl, bardzo często jest wierzchołkiem góry lodowej, a pod spodem jest całe piętro bardzo, bardzo często e, bogatych procesów, jakie w Twojej omnipotentnej komórce macierzystej się dzieją. I ponieważ wszystkie one dzieją się w sposób zautomatyzowany, to wiesz też, że taka aktywacja zapisanej traumy i w związku z tym też konkretnego procesu myślowego z nim związanego, z nią związanego w natychmiastowej takiej naszej reakcji bardzo często jest utożsamiana jako reakcja emocjonalna. Jeżeli trwa to kilka dni, mówimy o jakimś nastroju, ale też wiesz, że w związku z tym, ponieważ te mechanizmy są powtarzane automatycznie, jeżeli trwają przez miesiące, jeżeli trwają przez lata, to zaczynają być przez ludzi utożsamiane z temperamentem i z osobowością. To wszystko już wiesz. W związku z tym teraz, mając do tego dostęp, znając te, tego typu zaplecze, nie jest dla ciebie odkryciem i nowością, że przez to, że tych traum mamy tam zapisane w Holenderii trochę w omnipotentnej komórce macierzystej, plus przez to, że mamy na poziomie naszego mózgu mechanizm ewolucyjnie wykształcony, który ma nas prowadzić w kierunku zdrowego rozwiązania, nie jest dla Ciebie nowością, że tak, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy myśli każdego dnia standardowy Kowalski przeżywa, przy czym dziewięćdziesiąt procent tych myśli się powtarza, a osiemdziesiąt procent z nich jest negatywna. To wszystko wiesz i rozumiesz. Pytanie teraz, jak w tym kontekście ma się ten paraliż decyzyjny? Czego tak naprawdę ludzie doświadczają również biologicznie, że ten paraliż decyzyjny im towarzyszy? Najpierw pokażę Ci sytuację w naszej omnipotentnej komórce macierzystej, potem pokażę Ci konkretne sytuacje przykładowe z życia i myślę, że dzięki temu będzie Ci łatwiej zauważyć, czym taki paraliż decyzyjny jest i czy w związku z tym dotyczy również Ciebie.
Otóż w naszej omnipotentnej komórce macierzystej, jak wiesz, jeżeli komórka <laughs> jest bez zapisu traumy, to przestrzeń tutaj wygląda w taki sposób, że wtedy ta nić M R N A trafia do cytoplazmy, tam się buduje białko. Ale w momencie uszkodzonego histonu i w związku z tym zapisu traumy mamy do czynienia z sytuacją, kiedy nić utyka i wokół, jakby wzdłuż niej e, budują się konkretne rybosomy. W przypadku nici traumy biograficznej każdy z tych rybosomów to jest zapis innej sytuacji z życia, z twojego biologicznego życia. A więc od momentu, kiedy drobinki ciebie powstają w twoich rodzicach, którzy to są w twoich babciach, a nie od momentu urodzenia. Okej, więc każdy z tych rybosomów to jest konkretna sytuacja z twojego życia. Teraz ta sytuacja, którą ci tutaj pokazuję biologicznie, jest inna od tego, co widziałeś, widziałaś na przykład film czy dwa filmy wcześniej. Bo jak zauważasz, tutaj mamy dwie nici traum biograficznych, które jakby, no powiedzmy, że się przecinają. Sytuacja wygląda tak, że jeden z tych rybosomów jakby je skleił. <laughs> To nie jest, to nie jest biologiczny termin, ale zauważ, że jeden z nich jest wspólny dla dwóch nici. Teraz z czym się to wiąże, tak? No bo jedna nić traumy niesie konkretny zapis i ty już wiesz, że na niciach traumy to są zapisy, takim, każda z tych sytuacji na niej zapisana, ma wspólny mianownik, czyli ta sama emocja, ten sam objaw z ciała fizjologiczny i ta sama myśl. A to oznacza, że na jednej nici traumy mamy jeden set reakcji, patrz, emocja, myśl, objawy fizjologiczne z ciała i na drugiej nici traumy mamy drugi set reakcji, czyli inna, alternatywna reakcja z ciała, myśl i emocja. Z czym to w związku z tym <laughs> się łączy na co dzień, jeżeli mamy w naszej omnipotentnej komórce macierzystej taki obraz, czyli że mamy przynajmniej dwie nici traum połączone poprzez jeden konkretny wspólny rybosom. Wtedy mamy do czynienia z taką sytuacją, że to, ten konkretny zapis doprowadza do tego, że mamy takie osiołkowi w żłoby dano. W przypadku tej kobiety ona się tutaj zastanawia, dobra, okej, jakby jeżeli jedna nić traumy jest na odpocząć, a druga na działać, udowadniać, robić, to ona może mieć dylemat, tak, na zasadzie, o, czy ja mam teraz odpoczywać, czy ja mam teraz działać, robić. Co więcej, ob-, jakby obrabianie tego w taki sposób będzie prowadziło do tego, że tak długo jak jedna i druga nić traumy w omnipotentnej komórce macierzystej są, to ona takiego dylematu pomiędzy zdrowym odpoczynkiem a działaniem będzie w życiu przeżywać wiele razy.
Spektrum tego dylematu będzie też szersze, czyli to nie musi być tylko tu, w tym konkretnym momencie, w tej konkretnej sekundzie mam się położyć i odpocząć, czy mam zrobić coś do pracy na przykład, ale to będzie też dylemat, który się potem może rozprzestrzeniać na ten aspekt równowagi pomiędzy działać, robić i odpoczywać, równowagi pomiędzy na przykład życiem osobistym, rodzinnym, a pracą. Tym, czy przynosić pracę do domu, czy nie przynosić, jak spędzać ten czas. Okay? Um, więc to będą tego typu sytuacje. Jeszcze do tego, jak te konkretne sytuacje w życiu wyglądać mogą, wrócimy. Tak żebyś mógł, żebyś mogła łatwiej sprawdzić, czy one rzeczywiście towarzyszą też Tobie. Na teraz pokażę Ci dwa przykłady. Jeden mikro, <laughs> który już pokazuje ten dylemat decyzyjny. Drugi lekko rozbudowany makro, a potem sobie przejdziemy do tego, jak w związku z tym to może wyglądać i czy w ogóle wygląda w Twoim życiu. Ok, zapraszam Cię do pierwszego przykładu filmowego, gdzie masz ten dylemat decyzyjny w skali mikro.
Teraz jestem poetą i wiersz sobie piszę. Pośród ogrodu siedzi ta królewska para. Nie sięgnąć i nie pisać, no bo brak ołówka. Czy sięgnąć po ołówek i nic nie napisać, bo będzie mnie wkurzało spsute umoszczenie. Także moją inwencję zburzy irytacja, a znowu nic nie burząc, nie sięgnę ołówka. Pośród ogrodu siedzi ta królewska para. Miast natchnienia już czuję tylko rozdrażnienie.
Ok, i co prawda w skali mikro, ale masz tutaj <laughs> ewidentny obraz, jak działają te dwie traumy jednocześnie, kiedy są połączone tym dylematem. No bo z jednej strony on ma ten aspekt pod tytułem działać, tylko to jego działać jest takie, teraz jestem poetą i wiersz sobie piszę, to jest takie działać. A druga, drugi aspekt jest taki właśnie, wiesz, się zdekoncentrować, wyjść, tak? Nie działać. <laughs> Albo w tym konkretnym przypadku podjąć inne działanie. Teraz, w momencie, kiedy on ma nawet ten dylemat, to ponieważ on już w ogóle w trybie jestem poetą i wiersz sobie piszę, to on już nawet rozpatruje ten dylemat mocno poetycko.
Ale tak, to jest dokładnie ten mechanizm. To zrobić, czy zrobić coś alternatywnego. Jeżeli zrobię A, to mam takie plusy, takie minusy. Jeżeli zrobię B, to mam takie plusy, takie minusy. Tak? I teraz nie jestem w stanie do końca się zdecydować. Tutaj w skali mikro jest ludziom dużo łatwiej się zdecydować, no bo to taka pierdoła, nie? Albo wstanę i wezmę ołówek, albo nie. Więc w skali mikro, jeżeli ten, to, czego doświadczamy, jest powiedzmy błahe, nie nadajemy tego, temu dużej wagi, to łatwiej jest podjąć decyzję, aczkolwiek podjęcie decyzji, czy w kierunku scenariusza A, czy w kierunku scenariusza B, i tak nas spotyka ze skutkami traumy. Czyli on tutaj decyduje, sięga po ołówek i e, doświadcza tego, że natchnienie mu prysło, tak? Wyjściowo jestem poetą i wiersz sobie piszę, ostatecznie nie jestem poetą, tak? Doświadcza tego dyskomfortu związanego z aktywacją konkretnej traumy. Okej, tak w skali mikro. W skali makro, kiedy to dotyczy, ten dylemat decyzyjny, dotyczy mechanizmu, dotyczy takiego obszaru życia, któremu dajemy większą wagę, w skali makro może to wyglądać na przykład tak.
Pierwsze co wybieram, to wybieram przedział. Przedział dla niepalących oczywiście, rzecz jasna.
Musisz wiedzieć, że nie ma nic bardziej zabójczego od wdychania przez kilka godzin papierosowego dymu.
Czy się nie będą otwierać przy hamowaniu lub ruszaniu? I czy nie są za ciasne, by się z nimi nie szarpać przy każdym pójściu na siku się odlać? Czy zapalone nie pyrczą? Jeśli pusto i zajmę tyłem do jazdy, to
Przynajmniej cię tak nie zawieje w razie co.
przy czyimś kretyńskim wietrzeniu, ale ma to tą złą stronę tę, że jestem pierwszym, do którego się dosiądą, bo tylko u mnie jest zostaje wolne miejsce z jazdą przodem przy oknie, łakomy kąsek dla kogoś, co zajrzy tu z dzieciarem jakimś. Zajmę z jazdą, to się zaziębię. Siądę tyłem do jazdy i zajmę torbą miejsce z jazdą, to obok mnie uwali się spocony grubas. Z wszystkiego złego trudno, niech już będzie tyłem. Trochę mdli, co prawda.
Ale najbezpieczniej w czasie zderzenia.
Jak co to powiem, od centralnej może się zwolni. Żeby się zawczasu oddzielić od barachła. Nie wdawać się w rozmowy, w ogóle w nic się nie wdawać.
Pośród ogrodu siedzi ta królewska para. No to ja już wiem, że on będzie siedział koło mnie.
I tak zazwyczaj wygląda realizacja tego dylematu w kontekście sytuacji życiowej wtedy, kiedy człowiek daje tej decyzji wyższą rangę. Jasne, przykład z pociągiem nie musi do Ciebie trafiać. Zaraz przejdziemy do tego, z jakimi przykładami zazwyczaj przychodzą do mnie ludzie, którzy dobrze funkcjonują w życiu, a jednak doświadczają takiego dylematu myślowego mocowanego w traumie. Natomiast, ponieważ ten przykład jest bardzo obrazowy, ten przykład z pociągiem jest bardzo obrazowy, na razie skupmy się na nim, bo on nam też bardzo dobrze pokazuje, jak taki dylemat, kiedy dajesz wyższą wartość tej decyzji, działa. Jak pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, ten nasz bohater ma każdy z tych kroków decyzyjnych <laughs> podzielony jeszcze na mini kroczki. Czyli on z jednej strony, okej, wybiera przedział. Wiadomo, że dla niepalących, bo i tutaj obraz matki, która mu tam gada o tym paleniu. W związku z tym to już jest zamocowane na tym, dlaczego nie. Jeżeli wybiorę inaczej, to z jakimi negatywnymi konsekwencjami się spotkam. To już jest decyzja kierowana traumą. Ona nie jest w pełnej neutralności. Potem mamy te aspekty pod tytułem przodem do jazdy, tyłem do jazdy. Co się stanie tutaj, co się stanie w innym przypadku. Mamy <laughs> aspekt pod tytułem jak mają działać drzwi. Nie za mocno, nie za lekko. Światło ma działać, ale nie pyrczeć. I tak dalej, i tak dalej. Ok? Więc w momencie, kiedy w tym dylemacie decyzyjnym uczestniczą więcej niż dwie nici traum biograficznych, plus człowiek daje tej decyzji, nadaje jej wyższą rangę, jest ona dla niego w jego subiektywnym odczuciu ważniejsza, to bardzo często ludzie się miotają, podobnie jak ten bohater w pociągu, miotają się w życiu, w tej konkretnej sytuacji decyzyjnej, w której są. Zazwyczaj ludzie, którzy ze mną pracują, przychodzą z takimi dylematami typu, co ja mam zawodowo robić w życiu? Czy pójść w jedną stronę i na przykład, nie wiem, udzielać się mocno i realizować się mocno biznesowo, ale jednocześnie czuję w sobie taką żyłkę artystyczną. Na jedno i na drugie nie będę <laughs> mieć czasu. Doba jest za krótka na to, żeby się realizować i tu, i tu. Mam jeszcze rodzinę, mam jeszcze dzieci, mam jeszcze to, siamto, owanto. W związku z tym, w którą stronę mam pójść? Albo mam dwie propozycje, albo trzy propozycje biznesowe.
I co w związku z tym? Teraz zazwyczaj człowiek w sytuacji takiej decyzji działa bardzo podobnie jak ten bohater z Dnia Świra w pociągu, czyli analizuje sobie pierwszą opcję, którą ma i sprawdza plusy, minusy. Mniej lub <laughs> bardziej w sposób uporządkowany lub chaotyczny, to zależy od człowieka, ale gdzieś ma dostęp do tych in plus i in minus. W międzyczasie jest też ta druga opcja. Na razie skoncentruję się na dwóch, żeby było łatwiej, ale jeżeli tych opcji jest więcej, bardzo często ludzie po prostu są w takim paraliżu decyzyjnym na maksa, utknięci. Przy dwóch zazwyczaj po prostu przeskakują z jednego na drugie, czyli bardzo często doświadczają takiego scenariusza, że okej, dobra, to idę w to. I jak tylko wewnętrznie zdecydują, że idą tam, to zaczynają się aktywować traumy, które mocują ten drugi scenariusz, tą drugą życiową opcję. W związku z tym, kiedy już wewnętrznie podejmą decyzję, okej, to znaczy, że to, to wtedy przeżywają napad wątpliwości. No i znowu mają ten aspekt, yy, a może jednak nie, bo jeżeli wybiorę to drugie, to wtedy. I bardzo często po prostu tkwią w tym miejscu właśnie dlatego, że mechanizm biologiczny takiego dylematu decyzyjnego i takiego paraliżu związanego z wyborem jest taki, że doświadczają więcej niż jednej traumy równocześnie i one są no w takim, <laughs> nawet biologicznie są w utknięciu. Nawet proces uwolnienia biologicznego od tej traumy bywa dla człowieka trudniejszy, bo jak pewnie pamiętasz z tego obrazu wewnętrznego w komórce, ta trauma jest jakby szczepiona z drugą. Teraz w związku z tym, co? Co? <laughs> Co w związku z tym, z tym fantem zrobić? Jasne, możesz nic nie robić i wtedy paraliż decyzyjny będzie ci towarzyszył dalej, bo jak już wiesz, trauma mocuje sposób myślenia na lata. Dzieje się to z automatu. I pewnie, jeżeli znasz takie sytuacje paraliżu decyzyjnego, to wiesz, że nawet jeżeli sobie wcześniej obiecywałeś, obiecywałaś wielokrotnie, że następnym razem trafniej, szybciej, w sposób bardziej zdecydowany będziesz właśnie dokonywać wyborów, to w momencie, kiedy wchodzisz w coś, co jest dla ciebie istotne i trzeba zdecydować, może się zdarzyć, że powtarzasz stary schemat.
Właśnie dlatego, że trauma mocuje sposób myślenia na lata, a w tym konkretnym przypadku paraliżu decyzyjnego również na lata tak naprawdę trzyma ludzi w takim paraliżu i w takim decyzyjnym utknięciu. Co w związku z tym, jeżeli nic nie zrobisz, nic się nie zmieni. Jeżeli chcesz zmienić, to wtedy potrzebujesz na poziomie biologicznym dojść do tego, z jaką tak naprawdę konkretną traumą tam masz do czynienia i uwolnić się od źródła, czyli się uwolnić i od zapisów tych traum, i uwolnić się od tego specyficznego obrazu w komórce związanego właśnie z utknięciem. Teraz w zależności od tego, na jak dużą zmianę czujesz się na teraz gotowy, gotowa, ze mną możesz wejść w moją drogę do zdrowej pełni, gdzie tak naprawdę dostajesz bardzo szerokie i głębokie spektrum tego, jak transformować swoją pamięć komórkową, tak aby rzeczywiście uwalniać się od obciążających zapisów i żeby wchodzić coraz bardziej w Twoje zasoby, w Twoją zdrową pełnię, gdzie możesz powiedzieć, że tak żyję życiem, które kocham, w którym kocham i które naprawdę ma znaczenie. Jeśli natomiast potrzebujesz zrobić pierwsze kroki, żeby tak tylko <laughs> uwolnić się od tych trudnych mechanizmów myślowych, w tym również od dylematu i w tym również od takiego paraliżu decyzyjnego i taka bardzo głęboka transformacja na teraz jeszcze do Ciebie nie przemawia, to wtedy zapraszam Cię na warsztat Mam to z głowy, gdzie zajmujemy się dokładnie tym. Zajmujemy się uwalnianiem od tych traum biograficznych, które stoją u podłoża mechanizmów związanych z myśleniem, w tym również mechanizmów decyzyjnych związanych z dylematem. Dobrze, <laughs> to to już wiesz, a to oznacza, że spokojnie mogę Cię zaprosić do kolejnego nagrania, bo w kolejnym filmie, trochę podwyższam <laughs> poprzeczkę, w kolejnym filmie zobaczysz kolejny przykład mechanizmu związanego z ocenianiem, mechanizmu związanego z tak zwanym czytaniem w myślach, który to e, i z jednej strony tak czerpie z tych treści traumatycznych, które w nas są zapisane i wtedy mocują sposób myślenia w sposób automatyczny na lata, a z drugiej strony sięga do jeszcze głębszego mechanizmu, który w naszej pamięci komórkowej też jest zapisany, a który miał miejsce na bardzo wczesnych etapach Twojego rozwoju biologicznego. To były takie etapy, gdzie jeszcze dopiero zaczynały powstawać Twoje gamety.
Więc, znaczy twoje gamety, gamety, z których ty ostatecznie powstałeś, powstałaś. Więc tak, jeśli jesteś ciekawy, jak biologicznie z poziomu pamięci komórkowej wygląda mechanizm oceniania, krytykowania i mechanizm tak zwanego czytania w myślach, to ja Cię ciepło zapraszam. Odpal kolejny film i widzimy się za moment.